Siemano, mam dla was dzisiaj do pokazania prawdopodobnie najlepszy czołg w grze na serwerze Lesty i będzie to wzk5a po zmianie, po buffach, potężnym buffie. I to, co zostało tutaj zmienione, to czas celowania został skrócony. Ponadto prędkość apeków, czyli podstawowego pocisku, pancerz górnej płyty do 160 i naprawdę jest to odczuwalne z tego, jak pograłem tym czołgiem. Pokrycie kierowcy to włas kierowcy będzie i ogólnie moc silnika. Ten czołg jeździ mniej więcej jak 277, się tak szybko zbiera, że jest to świetne i ponadto poprawiono celność działa, rozrzut i całą tam resztę, także grałem całą linią, odcinek oczywiście o tym był. Dziesiątki mi się bardzo, bardzo podoba, na turniejki to jest świetne, nawet na tym lanie, którego grają, to są używane te WZ-ki, naprawdę zamiennik totalnie, który wyparł i 277 i C7. Jest świetny ten czołg i mam dzisiaj dla was do pokazania kilka gierek tym czołgiem właśnie. I tak, mam tutaj nowe konto, troszkę pograłem tą maszyną i bardzo fajny winner rate mam. 5200 tylko średnich, ale to przez to, że tak naprawdę gram na białych modułach. Nie mam tutaj nawet perków, więc nie mogę sobie dać tak naprawdę komfortowo dyrektywy nawet na dosyłacz. Tylko muszę grać z gaszeniem, przez to, że taka załoga bardzo uboga. Ale będziecie mieć dla ukazania takiego, nie wiem, prawdziwych możliwości tego czołgu, nawet bez fioletowych modułów, tylko zobaczycie, jak to jest silne na zwykłych białych modułach, co jest moim zdaniem świetną sprawą dla was, dla graczy i ponadto dam sobie może tutaj polowe, dopiero co robię te polowe, <laughs> więc jeszcze mi dużo brakuje, żeby wymaksować ten czołg. I co? Daliśmy tutaj sobie HP, staba i dosyłacz. Można dać ewentualnie jakieś turbo zamiast HP. Ja osobiście się nie zdecyduję na to. I po prostu polecimy z takim zestawem w takim razie. Także lecimy do bitewki. Ja nie wiem, czy to się dzieje tylko jak filmy na YouTube staram się nagrać, ale dało znowu fajny matchmaking. Ja nie wiem, o co tutaj chodzi. Dużo hateków, co jest świetną informacją dla mnie. <clears throat> Była 7. To TS5 i T30 tak naprawdę też będę mógł farmić. Jeśli przyjadą oczywiście. Także 9 czołgów potencjalnie na mordowni. No piękna sprawa. Piękna sprawa. Fajne losowanie. Mogę tutaj i pod górę, i pod dół pograć. Także to nie jest problem. Tym czołgiem. Mamy opuszczanie. Fajna platforma pod to i pod to. Ale nie wiem, czy zwróciliście uwagę, jak ten czołg fajnie jedzie, co nie? 50 na godzinę. Praktycznie od razu osiągnęliśmy te 50 km, nie mając w ogóle ani ulepszeń polowych, ani turbo. Ja nie mam tutaj turbo i ten czołg się tak fajnie zbiera. Także czuć te zmiany, jest to świetna informacja. Fajnie, fajnie się tym gra. Bo mamy czołg mobilny, nie?
Wiecie, no jednak to się liczy aktualnie w tych czasach, by czołg jeździł, a nie tylko tak. W sensie, przede wszystkim to by on bez turbo też jeździł, a nie, że musicie marnować jeden moduł na te turbo i pakować to tam. To jest to właśnie. Kiedyś nie trzeba było tego robić, a aktualnie już niestety jest to must have. W ogóle ziomek ma misję superkoniem, by zająć mida? Ciekawe, co? Ciekawe, ciekawe. Ciekawe, czy side scrapa poza tym będzie robić albo coś takiego. Raczej powinien, tak. Side scrapa pod wz 5A, hity 340 peny. Pozdrawiam serdecznie. Raczej na wraku tutaj nie pogram, bo tak wypnięci są strasznie. Ale górą jak najbardziej można podjechać na plecki. Widzicie tego lecika? A raczej mu pyknąłem pestunie. Ten 60 TP to na spokojnie to pusznąć można. Z jajem tutaj zagrać. Tak zwanym. Działkę żyleta aktualnie, serio. Fajnie to skupia. Jest przyjemne. I o to powinno chodzić World of Tanks, że ma fajne działo, a Wargaming a troszkę takie podejście aktualnie, że oni nerfią maksymalnie czołgi, działa, balansują to w dół, a nie w górę. Na lesie jest troszkę odwrotnie. O, sorry, ziomek. Bo po celownik wjeżdżam, jak bocik. Ja, ta pęka też mieli, nie? Jednak. Fajnie, fajnie tym postrzelać można. Ciekawe gdzie. Włazik dał chyba, no. 60 TP mi tutaj odpuścił. A to nie jest dobra informacja. Jeśli chcemy to przeżyć, koledzy, to musimy pojechać do przodu. Jest taka podstawa. A ten dał mu. Ja dobiję, na spokojnie dobijemy sobie. Czy oni będą cisnąć tą górę dalej? O to jest pytanie. Tu chyba kobra w ogóle jakoś strzeliła. Ten 60 TP tak się kręci.
Te 30 jakby z półki, z mida? Szlił? Ciekawe, ciekawe. Dałem jedną i postaram się wraczkę złapać. Że uda mi się go dobić. TS5 mi wyjeżdża na plecy. Rozumiecie to? Nie. On się odbije. Nie, nie odbił się niestety. A tutaj to będzie ciężko to przeżyć. O, chociaż w sumie. I on za peków strzela, to jakieś tam szanse mamy. A jednak nie. Kurde. 5300 na farmie tutaj. 286. No, kurde, brakło tutaj tego damage'u. Ale do przodu tutaj chyba musiałem jechać. W sensie tak mi się wydaje, że była to najlepsza opcja, by po prostu do przodu jechać. Ale skąd ten TS5 się tutaj jeszcze wziął? Skąd on się tutaj wziął, co? No i tak miałem dużo szczęścia, że jemu nie polosowało na mnie, bo 5 HP mi zostało chyba. <laughs> Tak jest ciekawe, ciekawe. Buras też ma problem. Ale winek, także fajnie. W porządku, w porządku. Mam nadzieję tylko, że dojadą szybko do niego jakoś. Szkoda czas lecić. Sami widzicie, nie? Jeszcze tutaj nie było jakoś okazji, by przetestować ten pancerz, chociaż to jest piątka od górnej płyty raz się odbiła, nie? To nie jest jak z IS-em 7, że kadłub jest nieprzebijalny na taki dystans praktycznie po górnej płycie. Jak stoicie na wprost do kogoś, bo to nie są takie kąty, nie? Duże. Ale potrafi odbić, na pewno. Bardziej to na jakiś dystans czuć, nie? Taki większy dystans to już wtedy jest odczuwalne. Na pewno. A Buras fajnie to zagra, w sensie sprawdził sobie każdy kąt. Naprawdę elegancko tutaj posprawdzał. Czyściutko. Myślę, że gdyby to szybciej zrobił, to miałby go. A to jest 5 na pewno na Buraska się obróciło, bo on to jeszcze... Chociaż? No, bokiem był. <clears throat> Boczkiem był, boczkiem.
Taka bitewka. Fajne losowanie, mało damage'u, ale to między innymi temu spowodowane, że super koniem ziomek na mida sobie jedzie, nie? I tam jeszcze jakiś chatek był <laughs> chyba. Niestety. Bitwę przez to przegrali. Dałem coś blinda. A w tego lighta na chwilę. Super, że to weszło. Fajnie, fajnie. 5700 już lepiej na pewno <laughs> wygląda niż 5200. Okej, okej. Okej, okej. Widzę, to jest niemożliwe. Dziewiąteczki. Ja się już nie miesza z tym w sumie, bo dało dwa mino. <laughs> Naprzeciwko, na co będzie ciężko mi zagrać, ale znowu dziewiątki. Fajne losowanie, nie marty nawet. Nie, na tej lesie tak się gra czasami dobrze, ale zwłaszcza wieczorami, bo tak w dzień to w sumie zależy. Ale wieczorami to tak rzuca. Ja się, zawsze mi dobrze rzuca, jak ja nagrałem odcinki na YouTube'a. To wtedy jest najlepsze. Najlepsze losowania. Tutaj drużynka jedzie. Gdzie w ogóle Bezeta się plącze? Gdzie on tą Bezetą pojechał? O jeju. No, te mino mi się nie podobają. Strasznie. Takie są czołgi, na które sam jest strasznie ciężko grać. Naprawdę. W ogóle wz5a, co jest ciekawe, na właśnie tutaj, na tym serwerze ma około 5,5 tysiąca wymagań. To jest dużo. To jest bardzo, bardzo dużo, nie? O, ta dziesiątka. Ktoś go wypnął jeszcze. Kolega z Plutonu, a nie, Czarfutur. On wjeżdża. Wow. Te sztuczki wot. Nie, serio. Sztuczki wot. <laughs> Jakbym taką plombę tutaj dał w tego zioma, to by było już grubo. Z rzeczy, które ja zauważyłem jeszcze grając tą WZ-ką, to jest to, że można fajnego side scrapa postawić. I to głównie ze względu na to, że górna płyta dostała buffa. I czuć to. Serio, czuć to. Bo na takiej Europie każdy was po tej górze przebija, nie? Serio. Każdy po tej górze was będzie przebijać i to jest straszne. Oj, dwie chyba dostanę. O taki trade średni.
Opa! Uuu, 900. Nie dość, że matchmaking dobry, to jeszcze amoraki daje. Ale cheater. Cheater wot. <laughs> Niemożliwe. Ale górna płyta T10, no. Jakby nie patrzeć. O, bokiem wieży. Esetunia. Mogę to strzelić. Był taki moment. Oj, co? Nie no, w sumie nie był nawet w celowniku jakoś. No mino mi jedzie. Każdy do góry ucieka. Ale dobrze, że na mapę spojrzałem, bo byłaby taka lipa. Ciekawe, gdzie Wutek się podział. Ale musiał uciec w takim razie. Musiał uciec na bazę. No co za bocik. Gdzie on ucieka? Przed potężną WZ-ką koleżka chce uciekać? Ja sobie do lewej pojadę. Na spokojnie, skrócimy dystans, ale bardziej bezpieczny sposób. O tym często mówiłem w odcinkach, żeby nie wyjeżdżać tędy jak bociki, tylko raczej już tą stroną. Oczywiście, jeśli jest to możliwe, nie? Nie, Ebert się topi, nie rozbił się, przecież mogłeś zostać, by miał damage ciebie, no. Ziomeczku. Co ty robisz? Co on robi, co? Mino na mnie patrzy. Okej. Interesujące. Bardzo, bardzo ciekawe. Wutek będzie tutaj w takim razie. Skoro miałem spota. Up. Aj. A jednak tam. Dobra, to coś innego mnie spotnęło. No, pozycja na tego WTK. Obrzydliwa. Obrzydliwa pozycja. Troszkę HP tutaj jeszcze mają. Będzie można postrzelać. To nie tylko jak z tym Mino. Z tą resztą. No jak ktoś tego Mino spotnął, to jest pięknie, nie? Bo miałbym jego dupkę. Dobra, on strzela do mnie w ogóle. Gościu. Czemu nikt nie chce tam podjechać na proxy? On nie dość, że musiałby się bokiem obrócić. Niemiło.
Nie no, dalej na mnie. Ile można? No, a tutaj już takie czołgi zostały. W pewnym momencie było jeszcze 8000 HP i to jest dużo damage'u. Teraz to już taka lipka. Czyżby Hori stał dupą do nas? Obraca się teraz. Hori jest groźny. Ma nerfy dostać. Z tego, co słyszałem. Także fajna, fajna decyzja. Bo moim zdaniem jest toksyczny. Hori jest mega toxic. To, że każdego snapa wam daje, jeszcze odbija tam jakieś strzały, to jest, ja nie wiem, głupie. Albo dostał blinda, albo nie wiem. Kurczę, czegoś mi brakuje w tej bitwach. W sensie na pewno damage'u. Na pewno damage'u, ale czegoś tutaj brakuje. Tak jakby, nie wiem, nie takich fajnych bitewek. Jest potencjał, ale brakuje takiego dokończenia. Dogrania tego. Dałem blinda WTK. No 5000, 5000. Nie ma tragedii. A jednak, nawet jak nagrywam na YouTube'a, to gorsze losowania też mam. Dało nam tutaj taki wysyp TD-ków, że to jest niemożliwe. Ile w ogóle FV-ów, lodówek jakiś obrzydliwe. Straszne mam. <laughs> Mam nadzieję tylko, że nie dostanę żadnego one-shota. Proszę. Oby nie. Mam dwa heczki. W sumie dwa heczki. To lubi losować po 700, nie? 640 alfy na heku, ale lubi tak losować potężnie. Pojadę sobie na taką pozycję, w której w sumie od zawsze zaczynam tą mapę. Każdym czołgiem praktycznie. Czasami można na dojeździe połapać jakiś damage darmowy. Ci ludzie się nauczyli już, żeby nie krócić, ale kiedyś na samym początku, jak ta... Nawet nie jak ta mapa wychodzi, ale tak jeszcze rok temu, 2 lata temu. Kurde, tutaj na dojeździe po 3-4 strzały, nie? Dało się włożyć. Aktualnie tak ciężej z tym, ciężej. Rino pojechał w ogóle pod jakimś dziwnym kątem. Nie mam pojęcia, co on ćwiczy. Za sztuczki. Nie wiem, nie wiem. Czy tutaj będzie jakiś damage dla mnie? Czasami ludzie grają tą pozycję. Nie wiem dlaczego, ale tam jeżdżą.
To troszkę tak to wygląda, jakby cała drużyna grała plażing. Ale działko jest przepyszne, nie? Aktualnie. No tak porównując nawet do tej WZ-ki europejskiej, to jest żyleta aktualnie. Przepięknie to chodzi. Takim wrażeniem jestem. Ale miod... Oj, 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 ale dał. Włazika. Tak się zastanawiałem przez moment, czy było widać mi kadłub, ale jednak nie. Mocny. Gryzie. Gryzie tym Rino. Co to się dzieje w tej bitwie w ogóle? Co? Nie ma tu żadnych czołgów. Każdy na plażę pojechał. Najgorsze jest to, że nawet nie ma jakoś spotów specjalnie, nie? I nie wiem, gdzie są czołgi. Nie wiem dokładnie, na ile możemy sobie pozwolić. Ale EVO już midem kręci. Nie, no to jest taki bandyta, że zaraz może być nieprzyjemnie. Zastanawiam się, co zrobić aktualnie. Myślę, czy dobrą decyzją nie jest na plaży pojechać. Serio. Troszkę damage'u tam jest. Tutaj mamy Rino. Jakby <laughs> lubię grać z tej góry, ale w tym przypadku nie mogę. Tu trzeba uważać. No mają 4 czołgi, które mnie mogą złożyć na one-shota. 5 nawet czołgów. Boże. Ogólnie to zaraz zobaczymy. Może coś się uda tutaj pograć na tej plaży. O, tutaj jest ten typ, którego chciałbym zrobić. Czołg potężny. 15 stopni opuszczenia. Nie wiem, to dla mnie brzmi crazy, nie? 15 stopni. Klan ma 12 dla porównania. On został w ogóle ten typ 7.1 został zakazany na tym turnieju, który grają. A, no i wszystko rozumiem. Czemu boją się grać tą plażę? Wszystko rozumiem aktualnie. Jak najbardziej, jeszcze jak. V jest, normalnie rzuta. A dopiero co gadałem, że trzeba uważać, nie? I już one shota wyrwałem. <laughs> Piękna sprawa.
Uwielbiam takie coś. Gdzieś słyszałem, że na one-shocie najlepsze bitwy wchodzą. Także ja czekam na tą bitwę. <laughs> Najlepszą. Jakby mimo tego, że wyrwaliśmy tego one-shocika, nie powinno być tragedii. Ale w ogóle co to jest za pozycja? Chłop tam gdzieś na zasięg widzenia stoi, nawet <laughs> nie wiedziałem, że to można grać w taki sposób, że mamy aż tutaj przestrzał, ale wow. Trudno się mówi. 3000 damage'u jest. Moje średnie zostaje zrobione. Także jestem dumny już z siebie aktualnie. Świetna bitwa. Idealnie pokazałem wam wz5a po buffie, jaka ona jest fenomenalna, świetna. Nie no. Koniec świata. Teraz te HP by się tak przydało. Po tego Rhino bym mógł zagrać. Wszystko bym mógł zrobić. Tyle możliwości. Taki wybór. Zastanawiam się aktualnie, gdzie ten Rhino mógł pojechać. Gdzie on mógł sobie zagrać? Czy stoi tam? I wierzy, że zrobi z tej pozycji jakiś damage? Czy jednak przerotował? W sumie pod TFV bym mógł pojechać nawet. Tak myślę. Mamy zawodnika. Został odnaleziony. Rhino. No TV mamy. Ale one-shoty się sypią w tej bitwie, to jest obrzydliwe. <laughs> Ale one-shoty tutaj na prawo i lewo są posyłane. Niby pokazuje fullowego FV na środku. Także ciekawe, czy on rzeczywiście będzie fullowy. Ale to jest to, za co ja nienawidzę tych FV. Rzucić ci kilka takich na bitwę i już... No, skandal, nie? Masakra jakaś. FV-ek. Ciekawe, czy ma hesza. No i mi dupnie. Dałem heka, nie dostałem z heka, więc wyszło chyba całkiem w porządku.
O, jeszcze podział. Pięknie, pięknie. Na one-shocie wchodzą najlepsze bitwy. Widzę, tak jest. O kurde. Ziomek. Chill. Strasznie wściekły na mnie. Wkurzony. Nie no, co ty robisz? Ale będę smutać zara. Czemu on wyjechał? Dobra, dałem mu jeszcze bombę. 651 dostał. Perfekcyjnie. Perfekcyjnie. <laughs> Dostał jeszcze jedną. Dobra. Jak na giereczkę na one-shocie wyszło to całkiem nieźle. Nie wiem, czy jest sens w ogóle, żebyście na mnie czekali i myślę, że się w garażu po prostu po tej bitwie zobaczymy i podsumujemy cały odcinek. Niestety przez to, że FV się po mnie ulał, nie udało się wygrać tej bitewki dla drużyny, ale nie wiem, myślę, że to, co mogłem pokazać, to wam pokazałem w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać przede wszystkim, czy chcielibyście coś obejrzeć o linii do typa 7.1, ponieważ cała jest warta uwagi tutaj na serwerze Lesty i ósemka i dziewiątka są świetne, a dziesiątka to jest w ogóle już jakiś inny level. Także dajcie znać w komentarzach i ja lecę i widzimy się jutro w następnym odcinku, także siemaneczko.